Witam Was w moim barze. Stałym bywalcom dziękuję za kolejną wizytę, natomiast tych, którzy zajrzeli to po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji. W swoich komentarzach bardzo często prosicie o drinki egzotyczne. Dziś spełniam Waszą prośbę i pokażę Wam za chwilę trzy bardzo znane drinki egzotyczne, ale bazujące na alkoholu, który jest szeroko dostępny w każdym sklepie. Dzięki współpracy z wódką Finlandia za chwilę przygotuję trzy koktajle bazujące na trzech wariantach smakowych. Swojego czasu miałem przyjemność spotkać ambasadora wódki Finlandia, który tłumaczył, iż do produkcji smakowych wersji wykorzystują wyłącznie naturalnych składników. Zadałem pytanie, ile owoców mango idzie na jedną butelkę mango? Okazało się, że w ogóle. Te naturalne składniki to między innymi miks bananów i truskawek. Grunt, że naturalne. Zapraszam Was do mojego baru. Pierwszym koktajlem, jaki przygotuję, będzie Wam dobrze znana tequila sunrise, czyli połączenie tequili, soku pomarańczowego i grenadiny. Tym razem w miejsce tequili użyję wódki mango. Dlaczego? Bo osobiście uważam, że mango łatwiej łączy się z granatami niż tequila. Do kieliszka wrzucam lód. Następnie nalewam czterdzieści mililitrów Finlandii Mango. Następnie osiemdziesiąt mililitrów soku pomarańczowego. Delikatnie wszystko zamieszam. Do dekoracji użyję plasterek pomarańczy i na wierzch delikatnie leję syrop z granatów. I moja Mango Sunrise jest gotowa. Następny koktajl, jaki dla Was przygotuję, będzie to wersja również dobrze Wam znanej pina colady, czyli połączenia rumu, kokosa i ananasa. W tym wypadku w miejsce rumu wykorzystam Finlandię kokosową, a koktajl przygotuję w klasycznej kopie. Kopa jest genialnym szkłem, idealnie nadającym się na jakiegokolwiek welcome drinka. Tutaj po prostu jest tego dużo. Wlewam czterdzieści mililitrów Finlandii kokosowej. Następnie dodaję sok ananasowy. Ja przygotowałem sok ananasowy, blendując wcześniej świeżego ananasa razem z sokiem. W tym wypadku uzyskałem bardzo ciekawą konsystencję i bardzo fajną ilość miąższu. osiemdziesiąt mililitrów.
Dodaję jeszcze odrobinę lodu. Delikatnie mieszam. I do dekoracji dodam malin. W oryginalnej wersji możecie się spotkać z kawałkiem ananasa, natomiast ja uważam, że nasze swojskie maliny dużo lepiej będą pasować. I jeszcze na wierzch troszeczkę mięty. I nasza kokosowa kopa jest gotowa. Trzeci koktajl, jaki dla Was przygotuję, będzie jeszcze trudniejszy, będzie wymagał troszkę więcej zaangażowania. Kieliszek do wina schładzam. Następnie do szklanicy wrzucam około sześciu do dziesięciu liści bazylii, kilka igiełek rozmarynu i dodaję marmoladę z pigwy. Możecie używać marmolady pomarańczowej, marmolady cytrynowej, cokolwiek znajdziecie w słoiku w szafce. Następnie dokładnie wszystko gniotę, ale też nie za mocno, żeby moja bazylia nie puściła goryczy. Wlewam czterdzieści mililitrów Finlandii limonkowej. Następnie dodaję dwadzieścia mililitrów soku z cytryny, pokaźną ilość lodu i wszystko dokładnie, mocno wstrząsam. Odcedzam wodę z mojego schłodzonego kieliszka. Następnie, korzystając z podwójnego sita, przelewam zawartość mojego koktajlu. W oryginalnej wersji koktajl ten nazywa się Gin Basil Smash, natomiast my wykorzystaliśmy w tym wypadku Finlandię limonkową. Pamiętajcie, że konfitury, jakie możecie używać, może być równie dobrze dżem, może być równie dobrze po prostu syrop cukrowy. Do dekoracji wykorzystam szczyt z bazylii.
I nasze trzy orzeźwiające kopy są gotowe. Drinki wspaniałe na każdą okazję. Ciekaw jestem, jak Wy wykorzystujecie wódki smakowe. Piszcie o tym w komentarzach. I żeby być na bieżąco z nami i z naszymi kolejnymi filmami, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Wymyślajcie, kombinujcie, bawcie się dobrze, no ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.